Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z serii pierwszej z gry Farming Simulator 15. W dzisiejszym odcinku zajmę się zbiorem buraka na dość dużym polu. Pomoże mi w tym jeszcze, znaczy jest to nowy, ale jeszcze nieużywany kombajn Grimme Maxtron 620. Już wsiądę od razu do tej dużej, potężnej, nowoczesnej maszyny. Najpierw oczywiście trzeba ją rozłożyć, żeby w ogóle mogła zacząć pracę. I jak tylko to zrobi, to rozpocznę zbiór buraka. Pomimo iż maszyna jest nowoczesna, zaawansowana i dla kogoś, kto w niej pracuje w realu, to zapewne jest no, wygoda i przyjemność taką maszyną pracować, to w farmingu ona ma taką samą szerokość roboczą jak ten kombajn do buraków podczepiany do traktora, czyli 3 metry szerokości roboczej, czyli jak widać tutaj zbiera te cztery rzędy tych buraków, czyli praktycznie takie samo pole skosi się w tym samym czasie, co przy użyciu tych kombajnów podczepianych do ciągnika, no z tym wyjątkiem, że tutaj jest większy zbiornik, czyli nie trzeba aż tak często wysypywać. Tutaj oczywiście stoi traktor przygotowany już z przyczepą, żebym miał w ogóle gdzie wysypywać te buraki, żeby mógł opróżnić zbiornik. Oczywiście pole jest po nawożeniu, czyli trochę tych buraków z tego pola może być. Wcześniej w sumie kosiłem dawno temu, to już nie pamiętam nawet. No naprawdę dawno temu. Znaczy nie kosiłem, tylko zbierałem buraki. I to było na polu 23 chyba, ale mogę się mylić. 23 albo 24, 29, nie pamiętam. To było tak dawno temu, że naprawdę nie pamiętam. A teraz już na tym właśnie polu numer 27. Słuchajcie, nie mogę zapamiętać nazw numerów pól, bo szczerze mówiąc, może to i nie jest jakieś dziwne, że nie mogę zapamiętać, bo trochę tych pól jest, ale zawsze muszę sobie włączyć mapę, żeby zobaczyć, jaki to numer pola. Właśnie na tym tutaj polu To pierwszy raz jakieś tam buraki czy ziemniaki zasiałem, znaczy buraki co zasiałem, buraki, ziemniaki zasadziłem, ale tym razem właśnie są to buraki. Wcześniej tylko tutaj miałem żniwa na tym polu, no i w sumie jest to fajne pole na żniwa, bo jest duże, długo się je kosi, całkiem długo, ale na szczęście jest dużo zboża, co równa się oczywiście temu, że idzie na tym nieźle zarobić. Na burakach jest tak, że cena za tonę w sklepie jest dość niska, no w porównaniu do zboża to jest bardzo niska, ale za to z hektara idzie naprawdę sporo ton tego buraka zebrać i dlatego też tak jest. I dlatego burak jest wcale nie mniej opłacalny niż zboże, a wręcz z tego co patrzyłem czasami może i nawet bardziej opłacalny. Zresztą to się zaraz okaże właśnie po sprzedaży wszystkich buraków z tego pola, ile na tym zarobię. Wydane pieniądze oczywiście się w coś zainwestuje. Myślałem o kupnie dwóch dodatkowych cieplarni, bo tam mam te cieplarnie, no te szklarnie, pomidory i sałatę, tam obok krów. Mam na razie dwie, może dokupię jeszcze dwie, po jedną właśnie sałaty, po jedną pomidorów i wtedy już będzie ciekawie z tymi cieplarniami i też w następnym odcinku bym w ogóle się nimi zajął, bo one są tam bez nawozu, bez wody, trzeba by to uzupełnić w następnym odcinku. I może jakbym miał tych pieniędzy jeszcze trochę, to by się kupiło kombajn, już taki full wypas, najlepszy jaki tylko można, czyli New Holland CR10. Sprzedałoby się tego case'a, ten kombajn case'a, co teraz mam, to wtedy też bym trochę zarobił. I by się kupiło tego New Hollanda, już najlepszy full wypas, najlepszy kombajn jaki można mieć i wtedy już bym miał spokój. Jedną rzecz już bym wtedy miał kupioną, czyli że tak powiem rozwiniętą, na maksa bym kupił najlepszy możliwy kombajn i z tym już byłby spokój. Teraz bym tylko się męczył ze zdobywaniem, właściwie męczył, w sumie to przyjemność farmingu, ze zdobywaniem pieniędzy na, nie wiem, najlepszy ciągnik, najlepszy, jakąś tam największą przyczepę, czy coś w tym stylu. Też w przyszłości może kupię ciężarówkę, ale na razie mi się szczerze mówiąc nie chce. Na razie wystarczy mi, że poczepiam tak jak tutaj przyczepę do traktora i jest spoko.
No, jakoś te koszenie idzie, trochę to zajmie, bo pole duże i może, żeby nie przynudzać, to oczywiście poruszę może jakieś tematy, które napisaliście do mnie pod poprzednim gameplayem, ale zanim to powiem może taki mały news ze świata Farming Simulatora, że Giant Software udostępnił właśnie w minionym tygodniu udostępnił niektóre, według nich te najlepsze mody z tej oficjalnej strony z modami, czyli na tym modhubie. Wcześniej te mody były tylko na PC, a teraz to najlepsze mody udostępnili na konsolach. Ale chyba tylko na PlayStation 4 i Xbox One, ale nie jestem pewien. Jakąś tam informację o tym może zamieszczę w opisie do filmiku. Dla mnie jest to mała, mała informacja, bo ja tam farminga nie mam na konsoli, ja gram na PC cały czas, zawsze gram farminga na PC, więc dla mnie jest to informacja taka, no, średnio mi interesująca po prostu, no ale na pewno ludzi, którzy mają farminga właśnie na Xboxie One bądź Playaku 4, to na pewno to interesuje, bo jak se dodadzą mody, to będą mogli mieć jakieś w końcu nowe maszyny, ciekawsze i tak dalej. A właśnie, jest jeszcze jedna druga sprawa, w sumie jakieś kurde mijaki to porobiłem. Jest jeszcze jedna sprawa, zanim właśnie przejdę do tematów. Otóż słuchajcie, mamy już końcówkę stycznia, jakby na to nie patrząc. A właśnie Giant Software powiedział, że należy się spodziewać na początku przyszłego roku DLC nowego. Zapewne o nim słyszeliście, bo wielokrotnie o nim mówiłem, czyli DLC Holmer. I no właśnie jest już końcówka stycznia, a o DLC nie słychać nic. Zero. Kompletne zero. Zero informacji, zero wiadomości, nic. Czyli tragedia, innymi słowy. W sumie nie pamiętam, Giant Software napisał, że to będzie wczesny, będzie początek roku 2016, czy to będzie wiosna 2016? No wiadomo, kiedy się zaczyna kalendarzowa wiosna, więc może to jeszcze nie czas na to, ale jeżeli chodziło im, że na początku 2016 roku, to moim zdaniem jednak jest już czas, żeby coś o tym DLC w końcu powiedzieć Holmera, bo na razie prawie nic nie wiadomo, jedynie to, że jakieś tam pewnie kombajny będą od Holmera do buraków albo ziemniaków, a co więcej, nie wiadomo. Dlatego czekam, czekam, aż w końcu ten Giant Software coś powie, jakieś informacje zdradzi i się niestety, no, nie mogę doczekać.
A właśnie, powiem tak, kiedy moim zdaniem należy się spodziewać nowych informacji z Farminga 17. Pamiętacie, jak to było z Farmingiem 15? Na E3 w 2014 roku właśnie został Farming Simulator 15 zapowiedziany. Znaczy nic tam nie pokazano, jedynie, znaczy nie pokazano jakichś screenów z gry czy zwiastuna gry, pokazano jedynie ten prerenderowany zwiastun, czyli ten zwiastun CGI, jak ten Ponce Scorpion King ciął drzewo. No i to było jedyne, co pokazali, czyli w tym nie było żadnych fragmentów gameplayu. Trochę tam informacji powiedzieli i tak dalej. No ale jednak coś powiedzieli, oficjalnie zapowiedzieli. Tak samo spodziewałbym się jakichś pierwszych informacji o Farmingu 17 podczas targów E3, czyli to będzie w czerwcu tego roku. Oczywiście to są tylko takie moje myślenie, ja tak przewiduję, może się tak nie stanie, może wyjątkowo w tym roku, tym razem jakoś wcześniej już zaczną promocję tego Farminga 17, kto wie, kto wie. Różnie może być, ale ja obstawiam i najwcześniej spodziewałbym się w czerwcu jakiejś informacji o Farmingu 17. Czyli jeszcze trochę czasu. O, już jest kombajn pełny, dobra. To ja może wystawię mu tę rurę. Myślę, nie rurę, tylko no, ten tutaj podajnik. I zaraz podjadę tutaj z przyczepką. Mam. Mam nadzieję, że ona nie będzie za wysoka. A nie, jest ok. No to niech te buraki się tutaj rozładowują z tąd, z tej tutaj pryzmy, prosto na przyczepę. No i zbiornik pusty, czyli mogę z powrotem przystąpić do zbioru. No, ja mały kawałek tego pola skosiłem, jeszcze ile zostało. Cholera, trochę się nakoszę, nie powiem, że nie.
No, dobra. To może jednak w końcu przejdę do tych tematów, bo się rozgadałem na temat czegoś innego i te tematy pominąłem, więc zaraz przejdę. Wybrałem sobie takie dwa tematy. Właściwie na jeden z nich to się zbytnio nie wypowiem, bo zaraz powiem dlaczego. Kamil Sajdłowski, co myślisz o grach sportowych i czy masz jakąś w swojej kolekcji? Niestety niezbyt lubię gry sportowe, czyli jakieś tam FIFA, nie wiem, NHL-y, Maideny, jakieś PESy, jakie tam jeszcze gry sportowe. No przeróżne są gry sportowe naprawdę teraz w tych czasach. Niestety ja zbytnio nie lubię tych gier. Właśnie chyba najbardziej popularną jednak grą sportową, no nie oszukujmy się, jest po prostu FIFA. FIFA oczywiście grałem, w trochę tych FIFA grałem, ale nie za dużo, zawsze to tam z reguły ostatnio to tylko sobie, jak wychodzi na Originie co roku demo jakiejś FIFA, to wtedy sobie pobiorę te demo, troszeczkę pogram i tyle. Nie lubię grać w FIFA, jakoś nigdy mnie do niej nie ciągnęło. Też równa się to temu, że też w nią nie umiem grać, no bo wiadomo, jak nie lubiłem, nie grałem, to też nie umiem w nią grać. I jakoś tak nie przepadam za grami sportowymi. Jeżeli chodzi o gry, to naprawdę uwielbiam inne gatunki i niestety gatunek gier sportowych do mnie nie przemawia. I mam tutaj jeszcze jeden temat, bardzo dobry temat i na pewno najlepszy temat, jaki był w komentarzach pod poprzednim odcinkiem. Tylko muszę tutaj nawrócić, kurde, bo trudny manewr. No dobra, nie aż taki trudny, ale nie chcę jakichś miaków zrobić czy coś. Dobra, temat jest od Koniowaty AKX Kucyk. Jakie gry z dzieciństwa zapadły w twojej pamięci? O, to jest no na pewno bardzo ciekawy temat. Na tego typu temat prawdopodobnie mógłbym się bardzo długo wypowiadać, ale też nie chcę przyciągać, więc może jakoś to streszczę. Chociaż nie wiem, ja lubię gadać na tego typu tematy. Gry z dzieciństwa. No oczywiście mam teraz przed oczami naprawdę... Znaczy nie grałem aż tak dużo w dzieciństwie, jakbym chciał, ale troszeczkę grałem, co sprawiło, że do niektórych gier mam naprawdę duży sentyment. No i dobra, zaczynam wymieniać. Na pewno Gothic. Gothic jedynka bardziej, bo w dwójkę zagrałem jakiś czas dopiero po jedynce, ale strasznie pamiętam z dzieciństwa Gothica jedynkę. No po prostu świetna, super gra. Dzięki Gothicowi możliwe, że narodziła się ta moja miłość do gier RPG, teraz Wiedźmin, Skyrim i tak dalej, uwielbiam po prostu.
I właśnie Gothic był naprawdę świetną grą, zarówno dwójka, jak i trójka, czwórka już troszeczkę mniej, ale to właśnie do Gothica jedynki mam największy sentyment. Jakie jeszcze gry z dzieciństwa? Pamiętam, grałem kiedyś w taką grę, która była na jedno troszeczkę podobna do CS-a, czyli Tactical Ops, Wojna z terrorem. Była taka gra, tam było takie drętwe strzelanie, jakichś zakładników się odbijało. Było się właśnie albo się było terrorystą, albo jakimś tam antyterrorystą. Odbijało się zakładników, niektórych jakąś tam bombę się chyba rozbrajało czy coś. Nie był to CS właśnie, ani jakiś tam, nie był to jakiś CS 1.6 czy coś, tylko to była taka gra głównie na singlu. Znaczy ja grałem w nią na singlu, w multika mi się jeszcze wtedy nie chciało. Właśnie była to gra Tactical Ops, Wojna z terrorem. Może część z was kojarzy, nie wiem, to chyba nie była jakoś zbytnio popularna gra. Miałem ją z jakiejś gazetki, ale kiedyś naprawdę bardzo, ale to bardzo mnie wciągnęła. Była to być może pierwsza gra FPS, w jaką zagrałem i też może dlatego lubię też właśnie gry FPS. Właśnie wracając do tych gier sportowych, może jakbym był mały i grał w FIFA, to może wtedy bym lubił gry sportowe, bo wiadomo, jak gramy w jakąś grę będąc dziećmi, to często kształtuje się wtedy ten nasz gust growy, że tak powiem. Więc może to też miał wpływ, w co grałem w dzieciństwie, czyli Gothic, Tactical Ops, Wojna z terrorem. Próbuję sobie teraz na szybko przypomnieć jakieś gierki, znaczy oczywiście pomijając naprawdę jakieś tam gry z gazetek, które się kiedyś miało, wiecie, takie jakieś gry z gazetek, jak to byłem młody, to sobie kupowałem i naprawdę grałem w niektóre takie, które nawet nie pamiętam, jak się nazywały, więc to jest takie dziwne. No, grałem w trochę jakichś gier tam z gazetek różnych, niektóre były to takie gry rekreacyjne, bardziej edukacyjne, czy coś takiego nawet, ale kurczę się grało, nawet nie pamiętam, szczerze mówiąc, co to były za gry te niektóre, bo było to dawno temu, kurde. No będzie trochę lat, jak w takie gry się grało z gazetek. I naprawdę nie pamiętam, właśnie najbardziej pamiętam Gothica i Tactical Ops, Wojna z terrorem, no chyba że sobie coś jeszcze przypomnę na szybko. Jakoś tak trudno jest mi przypomnieć, bo teraz cały czas żyję tymi grami, w które gram teraz. Tak na poważnie, ale tak naprawdę na poważnie to ja zacząłem grać w gry 5 lat temu. No to wtedy nie byłem dzieckiem jeszcze aż takim, tylko ile ja tam, no miałem z te 14 lat, coś takiego mniej więcej. To wtedy to zacząłem grać tak na poważnie w gry. A sprzed tego okresu to naprawdę pamiętam praktycznie tylko Gothica, ten Tactical Ops, Wojna z terrorem, jakieś tam gierki z gazetek, takie malutkie gierki, nawet nie pamiętam jakie to były, mówię, bo trochę ich było, pamiętam, trochę się tam strzelało, trochę tego i tyle.
Kurczę, na siłę, naprawdę próbuję sobie <laughs> przypomnieć te niektóre tytuły tych gierek z gazetek, ale naprawdę nie pamiętam. Kiedy zacząłem grać w Farminga może za to? Farminga zacząłem grać... Kiedy to było? Czekajcie, myślę. 2009 rok chyba to był Farming, właśnie. O, wtedy zacząłem grać w Farminga, bo wtedy... Nie, przepraszam. 2010 rok, o, wtedy zagrałem pierwszy raz Farminga, był to... No wtedy to jeszcze nie był Farming, tylko symulator farmy 2009 i to właśnie wtedy w 2010 roku pierwszy raz się tknąłem w serii Farming Simulator. Jak widać, no nieźle się w niej zakorzeniłem. Nieźle mnie wciągnęła, gram do dziś. Więc mówię, jakieś tam strasznie dużej liczby gier z okresów dzieciństwa po prostu nie pamiętam. Ale mogę właśnie powiedzieć gry, do których mam sentyment, w które zacząłem grać te 5 lat temu, kiedy tak to moje granie się zaczęło na poważnie. No to oczywiście Wiedźmin 1, wtedy zagrałem, po prostu gra świetna, genialna, jak w nią zagrałem, to już mnie wciągnął ten Wiedźmin i trzyma mnie do dzisiaj po prostu. Dwójka, później trójka wyszła, nadrobiłem wszystkie książki Sapkowskiego, no coś wspaniałego. Naprawdę mi się ta gra spodobała. Assassin's Creed 2 też mam do niej bardzo duży sentyment. Najpierw zagrałem w dwójkę, dopiero później w jedynkę, dlatego to do dwójki mam taki duży sentyment. Call of Duty 4 Modern Warfare była to pierwsza gra, w której grałem na multiplayerze. Właśnie w Call of Duty 4 grałem w multiplayer. Pierwsza gra w historii właśnie, w której grałem w tryb wieloosobowy, więc do niej na pewno mam ten sentyment, że to był mój pierwszy FPS multiplayer, właśnie Call of Duty 4 Modern Warfare. Co tam jeszcze? Jakie gierki? O, już jest pełny zbiornik. No to w sumie chyba czas rozładować ten zbiornik i kończyć odcinek. Już trochę minut nastukało mi na nagrania. I właśnie nie wiem, co zrobić. Czy kończyć? W sumie nie wiem, czy mi się uda to skończyć w następnym odcinku, ale no piszcie w komentarzach jak zwykle, czy chcecie, żebym kontynuował zbiór. Znaczy właśnie, co ja mówiłem o jakimś koszeniu, przecież to jest zbiór. Czy chcecie, żebym kontynuował zbiór buraka w następnym odcinku, czy żebym po prostu resztę tego pola no kurde, nie mogę tu... O, fajnie, jak widać tu kabinę. Przeszedłem przez szybę. Ładnie to jest zrobione, ale nie mogę wskoczyć. Czy resztę tego pola zebrać poza odcinkiem, po prostu sprzedać te buraki, a w następnym gameplayu od razu przejść do tego, co mówiłem, czyli te szklarnie i cieplarnie. Czy może chcecie jednak jeszcze jeden odcinek z buraków? O, tu już jest pełny ten, to jadę sprzedać. Czy właśnie chcecie jeszcze jeden, żeby w następnym gameplayu był też zbiór buraka? Piszcie w komentarzach pod tym filmikiem.
Dobra, ja jadę sprzedać. Również piszcie tematy, tak jak tutaj, jakieś fajne właśnie gry, filmy, seriale, to są chyba najlepsze tematy, jakie mogą być. W tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w następnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator 15. Cześć!